No ten. Drużyna harcerzy, czasy Gierka, środkowy Gierek, chłopcy dziesięcioletni mniej więcej. No i zadanie bojowe, alert harcerski, opieka nad mogiłkami partyzantów i żołnierzy, które są rozsypane w trójmiejskim lesie. No oczywiście, jak zwykle należałem do klasy jakiejś B czy C, w dodatku do najgorszego zastępu, więc byliśmy ostatni w kolejce do przydziału tych mogiłek, więc nie chciało się nam oczywiście iść daleko do lasu i szukać samemu, więc wykopaliśmy na skraju lasu własną mogiłkę, zatknęli krzyżyk, zapalili świeczki i już. Nikt nas o to nie pytał, skąd ta mogiłka, tylko dostaliśmy pochwałę, że zaopiekowaliśmy się mogiłką. No i wiele lat później zapomniałem o tym zupełnie. Właśnie byłem na spacerze w tamtych okolicach i patrzę, a tu profesjonalna mogiłka, żelazny krzyż, zadbane wszystko. Kult mogiłki kwitnie.
Jest tak, że większość ludzi jest bierna, po prostu chce gotowych rozwiązań.
No ale to słuchaj, zawsze tak było. No przecież jak w latach 60. byli hipisi i podarły im się spodnie na dupie na skutek jakiejś przygody, to po 10 latach dziura na dupie kosztowała już $100, oczywiście w jakimś sklepie z modą, nie? Ale no jakby nie interesuje mnie to. Wiesz, anarchizm też teraz jest modny, a nie wiem, ileś tam lat temu było kilku takich wariatów.
Anarchia w tym klasycznym rozumieniu, jako właśnie chaos, jako jakiś tam, nie wiem, źli ludzie z przedmieść przychodzą i burżują, trują dupę, albo bomby podkładają najchętniej, bo im się pracować nie chce i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście do tego tam siły niepolskie i niekatolickie i tak dalej, a z drugiej siły antysocjalizm, bo to każdy system tak bełkoce.
W dupie mam anarchizm. Anarchizm jest również ideologią. Zacieśnia widzenie świata w jakieś takie ciasne ideologiczne ramki i również stara się sprzeciwić rzece, płynącej rzece, jaką jest życie.
Czym jest bunt? Czy bunt jest wolnością, czy niewolą? No bo z jednej strony jest nieodpowiedzialny, a z drugiej strony nie jest poddawaniem się.
Ja chodziłem do Jedynki w Gdańsku, to jest szkoła, która jest zaledwie 100 metrów od Stoczni Gdańskiej. Zresztą Jasiu Waluszko, ówczesny mój największy przyjaciel i taki kompan różnych imprez, również chodził do tego liceum. I te nasze poglądy to był wynik radykalizmu tamtych czasów.
Samo słowo anarchos oznacza bez władzy.
Niestety, jak sobie przypomnę, czego nas uczono w szkołach, to wieje grozą, aż trudno o tym mówić w ogóle. Uczyliśmy się oszustw, jakieś ściągi, bezsensowne symbole, regułki, wzorki, kłamstwa z historii.
Najbardziej chyba ten anarchizm to chyba najbardziej to, co by nam odpowiadało.
Oprócz głoszenia negacji władzy, głosimy na przykład prawo do współistnienia różnych form organizacji życia społecznego. Jeżeli ktoś chce się bawić nadal w państwo, to niech się bawi, ale niech zejdzie ze mnie, niech nie narzuca mi tego państwa.
Państwo czy kapitalizm no, nie jest wredny, no, jest wredny i trudno, trzeba się z tym pogodzić.
Zobaczymy. Pieniądz zastąpił u nas komunizm po prostu. Ludzie z równie ślepym takim zacietrzewieniem ruszyli w jego stronę, nie widząc czasami, że po drodze tratują w ogóle wszystko, co cenne.
W 80 roku spotkałem Skibę, potem Dżekoba. Na początku działaliśmy w takim szkolnym pisemku, Gilotyna, w pierwszym liceum ogólnokształcącym. W momencie, kiedy zaczął się stan wojenny, zeszliśmy do podziemia.
Myśmy wtedy naprawdę gdzieś tam z tymi kamieniami po ulicach chodzili, ja zamiast dowodu osobistego to miałem zawsze jakiś solidny kamień, żeby w razie czego to rzucić i się bronić. No i wielu z nas tam gdzieś tam, no nie ma co jakieś tam bić piany czy jakieś stereopiany, ale tam w dupę dostało.
Mieliśmy także na pieńku z Solidarnością. Nigdy nie byliśmy po żadnej ze stron, byliśmy bardzo samodzielni.
Jasiu wiem, że był kiedyś złapali Jasia. Nam się udało uciec, ale Jasia złapali, go strasznie pobito.
Kiedy zeszliśmy do podziemia, nawiązaliśmy współpracę z Solidarnością, ale oczywiście zrozumieliśmy, iż niestety z Solidarnością dogadać się nie dogadamy. Ci ludzie chcieli samoograniczenia rewolucji, chcieli dogadania się z komuną. Oni nie chcieli prawdziwej walki, oni nie chcieli żadnych zmian, oni chcieli po prostu albo wejść w ten układ, albo go zastąpić swoim układem, ale po prostu niczego nie zmieniać tak naprawdę. Mówię o przywódcach ówczesnych, bo dobrze nam się współpracowało na przykład z komisjami zakładowymi.
Na przykład nasze poglądy na to, że na Solidarność, na to, że nic nie robi, czy w ogóle na podziemie, były, pamiętam, szokujące. Były wręcz uważano, że to jest szkodliwe i no przecież były takie sytuacje, że w momencie, kiedy myśmy zaczęli wydawać swoje pismo, To po pierwszych kilku numerach przerwano tam nam sieci kolportażu.
Na początku używaliśmy określenia Solidarność Wybrzeża, bo się identyfikowaliśmy w pewnym sensie z ruchem protestu przeciwko stanowi wojennemu. W momencie, kiedy się okazało, że Solidarność działa tak, jak działa, zerwaliśmy z Solidarnością i utworzyliśmy latem 82 ja, mój brat, Krzysiek Skiba i Wojtek Jankowski w czwórkę Ruch Społeczeństwa Alternatywnego.
W momencie, kiedy zachowujesz taką dziecięcą naiwność, czyli w ogóle w dupie masz wszelkie jakieś interesy i machlojki polityczne, wtedy po prostu widzisz sytuację wbrew pozorom jasno. No i to nie była jakaś straszna tajemnica dla nikogo, że Wałęsa nie jest mądrym człowiekiem nigdy, nie? Tylko że mnóstwo ludzi mówiło, że no tak, cicho, nie? Znów jak w paragrafie 22, że no jasne, że nie, ale nie wolno tego mówić, bo nie? I potem już kupa argumentów politycznych i tak dalej, że nie wolno mówić prawdy, ponieważ. No jakby to mi się podobało z tego idealizmu anarchistycznego, że mieliśmy kompletnie gdzieś wszystkie ponieważ i po prostu mówiliśmy to, co nam ślina na język przyniosła. I okazało się, że to, co było wówczas uznane za bełkot, teraz jakby wszystkie te autorytety polityczne powtarzają jako już taką uznaną prawdę, nie? No ale to już... <clears throat>
Początkowo byłem osobą zaangażowaną bardzo w wiarę, to znaczy poszukiwałem Boga, nazwijmy.
Jasiu co prawda był ministrantem, natomiast mój związek z Kościołem no, był bardzo taki luźny.
Odrzuceniem Kościoła był moment, w którym święty Wyszyński wezwał ludzi do pracy w sierpniu 80 roku, żeby po prostu chciał poddać strajki i kazał wracać do pracy, nie dbając o to, że ludzie mają źle. Go w ogóle to nie interesowało. Kościoła w ogóle nie interesował jego lud Boży, jak to się górnolotnie nazywa.
Niektóre kazania księdza Jankowskiego bardzo chętnie ich słuchaliśmy. Ja pamiętam takie jedno kazanie Jankowskiego Być może teraz by takiego nie wygłosił, ale właśnie takie w duchu tego, co później na przykład podejmował bardzo często Ruch Wolność i Pokój, takie pacyfistyczne, antymilitarystyczne, tak bym to określił. No. Aczkolwiek ksiądz znany jest z tego, że lubi medale.
Po wyjściu z więzienia po prostu rzuciłem Kościół całkowicie, przy czym początkowo na zasadzie chyba odreagowania ja, Jacob,